Witam Państwa, przed mikrofonem Andrzej Dańczyszyn. Zapraszam do wysłuchania kolejnej audycji z cyklu
Portrety podkarpackich gmin.
Dzisiaj zapraszam Państwa do odwiedzenia uroczego miasteczka, ale także i gminy. To Przecław w powiecie mieleckim. Tam się ukazuje taki piękny pałacyk. Do góry wjeżdżamy w ryneczek i jesteśmy w Przecławiu. Ale skoro już zajechaliśmy na ten ryneczek, to rozpoczniemy naszą wizytę w tym miasteczku i w tej gminie właśnie od spraw związanych z historią. Bogatą historią tego terenu. Warto tu przyjechać, warto z nią się zapoznać i warto także obejrzeć pewne obiekty, które świadczą, dokumentują właśnie tę historię. A przybliży ją jeszcze bardziej pan Stanisław Wilczyński, który jest nauczycielem historii, jest również członkiem Stowarzyszenia Rędziny. Jesteśmy na tym ryneczku, urok malutkiego miasteczka, ale z bogatą historią.
Kiedy jedziemy tą drogą wojewódzką, widzimy po lewej i po prawej dwa zamki. I to jest ewenement naprawdę na skalę Polski, żeby tak blisko siebie były w niedużej odległości dwa zamki. Czyli historia gminy Przecław, naszego regionu, już od wieków idzie tak dwutorowo. Dlatego, że Wisłoka przecina tutaj te tereny swoją wstęgą na dwie części. Jedna część jest o wiele, wiele wyższa, bo tu kończy się Pogórze Tarnowskie, jest to lewy brzeg Wisłoki, a druga część to już jest Puszcza Sandomierska, a nawet odnajdujemy w źródłach z siedemnastego wieku taką nazwę jak Puszcza Tuszymska. I te dwa płuca jakby naszych ziem oddychają pełną piersią, ale jednak dwoma różnymi torami. Ten teren po lewej stronie Wisłoki, górzysty, gościł nawet dwa tysiące lat temu Rzymian. Otóż w tysiąc dziewięćset czwartym roku odnaleziono stanowisko centurii w miejscu, gdzie dzisiaj jest zamek przecławski. Najbliższe stanowisko rzymskie odnajdujemy w Górach Świętokrzyskich. Zatem te tereny były w kręgu zainteresowań Cesarstwa Rzymskiego. Ale potem na te tereny weszli już Prasłowianie i stworzyli państwo Wiślan. Początki tutaj tego wzgórza, osadnictwa związane są z Przecławem, Przecławem Ligęzą, który otrzymał ów zamek, o którym wspomniałem, od Piastów. Tutaj szlak handlowy przechodził z terenów dalekiej Rusi, z Węgier, przez Sandomierz i właśnie przez Wisłokę na naszym terenie aż do Krakowa, a potem do Niemiec, do Francji. Chciałbym wspomnieć dla miłośników serialu Korona Królów, którzy z pewnością pamiętają podboje miłosne Kazimierza Wielkiego. I te tereny Żochowa, Rzemienia, a więc tereny naszej gminy podarowane były synowi z nieślubnego łoża, synowi Esterki i Kazimierza. Sama baszta, która powstała na terenach podmokłych w Rzemieniu, jest kolejnym ewenementem na skalę Polski. Jest to jedyna budowla gotycka między Sandomierzem a Tarnowem. Na pewno przez te wieki historia ziemi przecławskiej wypisała wiele wspaniałych kart, bo odnajdziemy tutaj choćby Jana Ligęzę, który walczył pod Grunwaldem, był doradcą czterech królów. Na dokumentach królewskich pięćdziesiąt razy znajduje się jego nazwisko. Podobnie właściciel baszty w Rzemieniu. Wydaje mu bardzo dobre świadectwo Jan Długosz, sam zresztą też Rafał Tarnowski, potem Jan Tarnowski, to byli ludzie, którzy wspierali monarchów. Tarnowscy walczyli również pod Grunwaldem. Mamy tutaj dwa zamki i oba są już własnością prywatną. Obecnie właścicielem zamku jest pani Tyszkiewicz. Natomiast to miejsce, które zobaczymy po przekroczeniu bramy, a więc ogród i zamek, to są pozostałości rodu Rejów, którzy przez trzysta lat przeżyli tutaj różne chwile. Bardzo mocno wpisali się w historię lokalną. Byli to przede wszystkim patrioci. Odnajdziemy tutaj choćby Władysława, który był naczelnikiem powstania styczniowego w części wschodniej Galicji. My tutaj jako stowarzyszenie staramy się upamiętniać wiele osób, które na terenie naszej gminy no, wpisały się w historię.
No właśnie, może więcej o działalności tego stowarzyszenia, do którego panowie należycie, powie pan Wojciech Kaszub.
Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Rędziny powstało dziewięć dziesięć lat temu. Zajmujemy się taką promocją kulturalną, historyczną naszej gminy. Dużym osiągnięciem stowarzyszenia jest wyremontowanie cmentarza z pierwszej wojny światowej, który znajduje się na granicy Tuszymy i Białego Boru, na którym pochowano jest około pięciuset żołnierzy. Teraz akuratnie stowarzyszenie przygotowuje się do szóstej edycji takiego plenerowego przedstawienia Misterium Męki Pańskiej, które od dwa tysiące dwunastego roku odbywa się w Niedzielę Palmową.
A pan Adam Kopacz, który również jest członkiem tego stowarzyszenia, wnosi jak gdyby swoją własną twórczość.
Ja jestem z pochodzenia przecławianinem i większość swojej działalności to związaną mam z Przecławiem. I najbardziej to mam taki okres międzywojenny i zaraz powojenny. Staram się w swoich pracach, wykonuję rysunki czy rzeźby, to staram się też w jakiś sposób opisywać ten, ten okres ludzi i wydarzenia, które tutaj miały miejsce.
Powiedziano mi, że pan trudni się poezją.
To trudno powiedzieć, że to jest jakaś poezja. To jest bardziej w taki sposób rymowany utrwalanie miejscowej historii. Czy to z bliska, czy z daleka, do rodzinnych wracasz stron.
Bo tu serce matki czeka, spracowana ojca dłoń. Już z oddali wśród zieleni biała wieża się pojawia. Tak, to wieża jest kościelna, co wrót stoi Przecławia.
Panowie, proszę się przedstawić jeszcze na zakończenie.
Stanisław Wilczyński.
Adam Kopacz.
Wojciech Kaszub.
A skoro mówiliśmy o historii Przecławia i tego terenu, to jeszcze powiemy o jednej takiej sprawie, też związanej z historią, bo wchodząc do siedziby Nadleśnictwa Tuszyma zauważyłem napis: leśnicy też bronili Londynu. Pan Bogdan Tomaszewski jest zastępcą nadleśniczego.
Mamy interaktywną salę poświęconą leśnikom, którzy przyczynili się do wykradzenia tajemnicy broni V dwa, bo trzeba nam wiedzieć, że co prawda nie na terenie gminy Przecław, ale sąsiadującej gminy Ostrów znajduje się były poligon doświadczalny broni V dwa, gdzie w okresie drugiej wojny światowej Niemcy prowadzili doświadczenia związane właśnie z tą bronią. Szczątki tych rakiet, które były odpalane z tego poligonu, spadały na obszary tutaj lasów i leśnicy przechwytywali, odnajdywali te szczątki, przekazywali informacje do aliantów.
Teraz może wyjdźmy z tej izby, bardziej skoncentrujemy się może na sprawach związanych z przyrodą, ponieważ, no cóż, sezon turystyczny się zbliża i w sumie warto też powiedzieć parę zdań o atrakcjach typu przyrodniczego waszego terenu. A kto jak kto, ale leśnicy na pewno o tych atrakcjach sporo wiedzą.
Należałoby tutaj wymienić dwa rezerwaty ochrony przyrody. Jest to rezerwat Bagno Przecławskie, rezerwat Końskie Błota. Celem utworzenia tych rezerwatów było zachowanie tych naturalnych zbiorowisk, głównie roślinności torfowiskowej. Występuje kilka gatunków rosiczki, czyli rośliny owadożernej, rośliny chronionej. Ponadto występują wełnianki, mchy torfowce, piękne kobierce mchów torfowców. Lasy są ogólnie dostępne rowerami czy pieszo możemy wędrować po wszystkich szlakach leśnych. Dodatkowo w samych rezerwatach utworzone są takie ścieżki edukacyjne. W tym roku projektujemy nową ścieżkę edukacyjną, która będzie poprowadzona odpowiednimi kładkami, tak ażeby bobry nam już tutaj nie zalewały, jak również podejmiemy próby no, odpowiedniego zabezpieczenia tych drzew. Zwierzyny dzikiej w naszych lasach jest bardzo duże bogactwo, łącznie z gatunkami chronionymi, ale najłatwiej tak turyście to odwiedzić jest u nas półrezerwatową hodowlę konika polskiego. Konik ten do no, niespełna osiemnastego wieku bytował w sposób naturalny w lasach Polski, Litwy, natomiast u nas prowadzimy go tutaj w, w hodowli takiej zagrodowej. Ponadto przy budynku nadleśnictwa znajduje się przeszklony ul, gdzie dzieci no, mogą wprost zaglądnąć do wnętrza ula i obserwować pracę taką na żywo, obserwować pracę pszczół.
Zastępca nadleśniczego Nadleśnictwa Tuszyma, pan Bogdan Tomaszewski. A teraz rys związany z kulturą na portrecie miasta i gminy Przecław, który dzisiaj radiowo określimy. Odwiedziliśmy panią Marię Sukiennik, która jest wiceprezesem zarządu Orkiestra Dęta Dobrynin.
Została założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Sukcesy orkiestry w przeciągu tych ponad pięćdziesięciu trzech lat są olbrzymie. Orkiestra z małej orkiestry kościelnej, liczącej około dwunastu osób, sięgnęła szczytów ogólnopolskich i międzynarodowych, zdobywając duże sukcesy. Wszystkie te sukcesy są na bieżąco prezentowane medialnie na stronie orkiestry w w w kropka dobrynin kropka p l oraz na Facebooku i na Instagramie, a także na YouTubie. Występowaliśmy w Czechach, na Węgrzech dwukrotnie, w Bułgarii dwukrotnie, w Macedonii, Danii i w Czechach w roku ubiegłym i w tym roku, może już odnośnie planów, to nasze plany są wystąpienie na scenach chorwackich, a także na scenach bułgarskich w Warnie po raz kolejny w drodze powrotnej. Międzynarodowe festiwale w Polsce. Uczestniczyła orkiestra dwukrotnie na festiwalu Orkiestr Wojskowych i Dętych w Skale koło Krakowa. Dwukrotnie również uczestniczyła na festiwalu Międzynarodowych Orkiestr Dętych w Puławach. Tradycja jest kultywowana i w tej chwili w składzie orkiestrowym ponad siedemdziesiąt procent, a może do, nawet do osiemdziesięciu procent to dzieci i młodzież. Łączy ich wspólny cel, kiedy mogą występować razem, kiedy mogą się prezentować na scenach krajowych i międzynarodowych, a przy okazji mogą podziwiać kulturę innych narodowości, bo to jest też jeden z ważnych argumentów, kiedy słyszy się pytanie, kiedy i gdzie, Pani Marysiu, wyjedziemy. Najmłodszy muzyk to jest dwanaście lat, natomiast najstarszy na ten moment to jest siedemdziesiąt sześć lat. Dwukrotnie orkiestra zdobyła w Bułgarii tytuł Best of the Best, najlepsza z najlepszych. To też jest się czym poszczycić. Rocznie w granicach trzydziestu występów.
No a państwo cały czas, słuchając tej rozmowy, mieli możliwość słuchania, właściwie podsłuchiwania, bo to przecież nie prezentacja taka właściwa jednego z utworów Orkiestry Dętej Dobrynin, które zostały uwiecznione na płytkach.
Na zakończenie wspomnę, że z okazji pięćdziesięciolecia Orkiestra Dęta Dobrynin otrzymała również gratulacje od samego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Otrzymała pamiątkowe graffiti, a w roku dwa tysiące osiemnastym zagrała w sali kolumnowej Pałacu Prezydenckiego. Choreografię dla dziewcząt i próby dla dziewcząt y, prowadzą Katarzyna Bogdan i Paulina Gruszka. Paulina Gruszka w roku dwa tysiące osiemnastym w czerwcu do, zdobyła Mistrzostwo Polski w dyrygowaniu buławą, zaś we wrześniu została wicemistrzynią Europy podczas mistrzostw odbywających się w Chorwacji.
Orkiestra Dęta Dobrynin jest chyba najbardziej artystyczną wizytówką gminy Przecław.
Dziękuję bardzo pani Maria Sukiennik, wiceprezes Stowarzyszenia Orkiestra Dęta Dobrynin. W Rzemieniu to oczywiście też gmina Przecław. Odwiedzamy Centrum Kształcenia Rolniczego imienia profesora Szafera. Ile jest takich centrów na Podkarpaciu? Sądzę, że nie za dużo. Dyrektor tego właśnie centrum, pan Kazimierz Śpiewak.
Na Podkarpaciu mamy trzy centra kształcenia rolniczego, które podległe są ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi. Nowosielce, Brzostek, no i oczywiście Rzemień. W całej Polsce minister rolnictwa i rozwoju wsi prowadzi na chwilę obecną pięćdziesiąt dwie takie szkoły. W skład naszego centrum wchodzi technikum, branżowa szkoła pierwszego stopnia, szkoła policealna oraz prowadzimy kwalifikacyjne kursy zawodowe na tytuł rolnika.
Proszę pana, czy nabór jest dostateczny do tej waszej szkoły?
Nabór utrzymuje się na stałym poziomie. W szkole kształci się dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt uczniów oraz corocznie prowadzimy kursu dla grupy kursantów około trzydziestu do czterdziestu osób, które przygotowują się do egzaminu na tytuł rolnika, który to zawód potrzebny jest młodym rolnikom do sięgania po środki z Unii Europejskiej.
Czy śledzicie potem losy na przykład przynajmniej części swoich absolwentów? Czy oni potem pracują w zawodzie?
Generalnie kształcimy nie tylko rolników, ale również w naszej ofercie edukacyjnej są technicy weterynarii, ogrodnicy, technicy żywienia i usług gastronomicznych oraz w branżowej szkole pierwszego stopnia mechanicy operatorzy maszyn i pojazdów rolniczych. Śledzimy oczywiście ich losy, śledzimy losy w Powiatowym Urzędzie Pracy, patrzymy, czy podejmują pracę, czy zawody, w których kształcimy, są zawodami deficytowymi, czy też nie. Zauważamy corocznie wzrost zatrudnienia naszych absolwentów i praktycznie w ostatnim roku niemal wszyscy znaleźli zatrudnienie, niekoniecznie w branży rolniczej, ale posiadając dodatkowe umiejętności nabyte na wszelkiego rodzaju dodatkowych zajęciach oferowanych przez szkołę w ramach środków pozyskanych z Unii Europejskiej, a więc kursy spawacza, kursy koparkoładowarek, kursy pielęgnacji zwierząt domowych, kursy baristyczne czy kursy wózków widłowych. Wszystko to pozwala im podjąć pracę niekoniecznie w swoim zawodzie. W ostatnim roku odbył się etap wojewódzki Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych w Kijanach, to jest województwo lubelskie. W drugim etapie Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych szkoła nasza zajęła pierwsze miejsce w tym okręgu. W naszej szkole jako pierwsza w kraju powstała kryta hala upraw, gdzie rolnicy mogą ćwiczyć zabiegi uprawowe, pielęgnacyjne i tak dalej.
Na krytej hali, niezależnie od warunków atmosferycznych.
Mówił pan Kazimierz Śpiewak, dyrektor Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Rzemieniu. A na zakończenie mojej wizyty w mieście i gminie Przecław zapraszam Państwa do wysłuchania rozmowy z włodarzem tego terenu. Pani Renata Siembab pełni funkcję burmistrza od niedawna, bo od jesiennych wyborów.
Jestem jedyną kobietą na tym stanowisku w powiecie mieleckim. Na najbliższe miesiące koncentracja moich wysiłków, jak i moich współpracowników będzie ukierunkowana na poprawę infrastruktury drogowej w gminie Przecław, gdzie są zgłaszane liczne potrzeby. Chcielibyśmy bardzo skorzystać ze środków finansowych w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Pilnie musimy uporządkować stan prawny dróg i zdecydować, które drogi gminne mogą być finansowane z tego rządowego programu. W wielu miejscowościach brakuje chodników, które poprawiają bezpieczeństwo mieszkańców. W budżecie na ten rok zaplanowaliśmy kwotę trzysta dwadzieścia tysięcy w miejscowościach Łączki Brzeskiej, Dobrynin. Co roku chcę przeznaczać na ten cel określoną kwotę tak, aby inwestycje były realizowane na terenie gminy przez całą kadencję, a nie okazjonalnie przy wyborach samorządowych. Ważną kwestią jest również sprawa oświaty w gminie. Szkoły podstawowe, które potrzebują rozbudowy, jak szkoła w Łączkach Brzeskich, czy remontu, czy też sal gimnastycznych. Jesteśmy właśnie w trakcie starania się o pozwolenie na budowę sali gimnastycznej w Kiełkowie. Modernizacji wymagają obiekty sportowe położone przy kilku szkołach, na przykład w Dobryninie. Myślę, że uda nam się pozyskać dofinansowanie na projekt na Łączki Brzeskie, piętnaście miejsc wychowania przedszkolnego i środki te uzyskamy z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Ważnym problemem, w którym się będę borykać jako burmistrz wraz z Radą Miejską, jest brak wystarczającej ilości połączeń autobusowych. Rozwój szybkiej kolei podmiejskiej może być dobrą alternatywą dla niedochodowych kursów autobusowych. Realizujemy ostatnie etapy projektu Odnawialne źródła energii w gminach Przecław i Radomyśl Wielki. Bardzo trudną i bardzo pilną kwestią jest kanalizacja gminy Przecław. Obecnie nieskanalizowana zostaje ciągle największa miejscowość gminy Przecław, Tuszyma, gdzie koszt realizacji tej inwestycji to ponad trzydzieści milionów złotych. Choć tutaj po ostatnich rozmowach z projektantem możliwy jest podział tej inwestycji na etapy. Miejscowości Biały Bór, Dobrynin, Łączki Brzeskie, po drugiej stronie Wisłoki miejscowość Biały Bór i Dobrynin również nie mają kanalizacji. Gdy objęłam urząd, nie zostały podniesione podatki. Będę chciała cały czas no, przyciągać młodych ludzi do gminy Przecław, żeby tutaj budowali się, płacili podatki i to samo będę chciała działać z pracodawcami, z biznesmenami, ażeby przy pomocy środków zewnętrznych czy z Urzędu Pracy tworzyli tutaj miejsca pracy i dawali ludziom pracę z tego terenu.
Dziękuję pani bardzo. Pani Renata Siembab, burmistrz miasta i gminy Przecław.
Portrety podkarpackich gmin.
Do wysłuchania kolejnej audycji z tego cyklu zapraszam w niedzielę za dwa tygodnie.